So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku yy, przygody Bilosqa w Minecrafcie. Więc tak wygląda moja przestrzeń. Yy, na, no tutaj już się trochę rozbudowałem, ponieważ nakręciłem yy, odcinek, ale wyszedł bez głosu. O, co tu mam? O. Ale wyszedł bez głosu, więc no mówię, no to, no to nagram drugi, no co tam mi szkodzi. No i to wychodzi, że to jest pierwszy odcinek, więc tylko tak się wyrządziłem. No tutaj nic nie ma, tylko sobie wykopywałem kobla, no tutaj o. No mam piecyki, łóżko, drzwi, crafting table, skrzyneczkę. Więc tam jak zakończyłem, zanim się zorientowałem, że nie nagra-, że nie nagrywałem, raczej nagrywałem, ale coś nie nagrało głosu, to powiedziałem przed zakończeniem, że e, za, y, że w drugim odcinku będę robił coś z drewna. I co będę robił z drewna? Będę robił y, jeny, będę robił e, domek. Domek z drewna. Więc patrzcie na konstrukcję. Aha, jeszcze jedno. No nie teraz ten, ale musiałem zrobić takie szyb-, dosyć szybkie cięcie i dobra, nieważne. Nieważne, zrobiłem cięcie i ten, y, tak, tutaj będzie budowa tego, tego, tego mojego domku. No wiem, nie ma tutaj <laughs> epickiego jakiegoś widoku albo coś, ale nie chciało mi się budować gdzieś dalej od domu. Więc tutaj tak wyrównałem trochę i jest bardzo dobrze. Więc dobra, więc tak jak mówiłem, budowę zobaczycie w przyspieszonym tempie.
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors then rapidly. You just turn around and start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest.
I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand.
It's not meant to be.
I wanna be In the energy, not with the enemy, a place for my head.
Maybe someday I'll be just like you and step on people like you do and run away all the people I thought I knew. I remember back then who you were. You used to be calm, used to be strong, used to be generous, but you should have known that you wear out your welcome, and now you see how quiet it is all alone. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest.
I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. I wanna be in the energy, not with the enemy, a place for my head.
You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me,
go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. You try to take the best of me, go away. I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. I wanna be in the energy, not with the enemy, a place for my head.
I am so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed, will I find a place to rest? I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed, will I find a place to rest?
So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Drop dead, a bullet to my head. Your words are like a gun in hand. You can't change the state of the nation. We just need some motivation. These lies have seen no conviction, just lies and more contradiction. So tell me, what would you say? I'd say it's time to let. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Ignorance and understanding, we're the first ones to jump in line. On a step for what we believe in, but who's left to stop the bleeding? How far will we take this? It's not hard to see through the fakeness. So tell me, what would you say? I'd say it's time to let go. Am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe. This can't last forever. Time won't make things better. I feel so alone, can't help myself, and no one knows if this is worthless. Tell me, tell me, tell me, tell me. So.
Więc już skończyłem budować mój dom. Jak widzicie, no tutaj nic nie ma. Na górze zostało jeszcze wolne miejsce między, yy, między, można by powiedzieć, tym sufitem a dachem. Tym górnym sufitem a dachem. Tam coś jeszcze porobię, jakieś pokoje, jakąś moją sypialnię. Ale to się zajmie w przyszłości. Tak na razie tu wygląda ten domek. Jest skromny, jak na razie. No trochę mi zajęło to. No ocencie sami, czy jest fajny, czy nie. Jeszcze mm, chcę zrobić tutaj taki taras. Znaczy nie taras, tylko e, jak to się nazywa? Balkonik. No ale wy to ocencie sami. Dajcie pomysły, co mam tam na górze zrobić. Więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i taki tam, i takie tam. Więc do zobaczenia, cześć.